Kamień, jaki spadł trenerowi Znicza Basket Pruszków z serca po meczu w Bydgoszczy, to chyba aż w Pruszkowie był słyszalny ten odgłos upadającego kamienia, bo jednak po 9 porażkach z rzędu zwycięstwo na pewno musiało mocno ucieszyć.
Nie no, cieszyło zwycięstwo, cieszyła niezła gra, powiedziałbym, że odważna i konsekwentna w obronie. A czy kamień spadł? Wiadomo, ja już przyznam szczerze, nie liczyłem, czy to było 9, czy by to było 11. Dla mnie ważniejszy jest ten moment, który nas czeka, czyli no niemal, powiedzmy sobie szczerze, niemal pewna walka o play-outy, chociaż zwycięstwo z Astorią na pewno tworzy jakąś szansę i tym bardziej dobrze, że to zwycięstwo przyszło w tym momencie. Szkoda poprzednich, ale
Nie da się jednak ukryć, że zawsze gdy przegrywa się mecz za meczem, a tych spotkań było aż 9, to jednak taka zasklapka w głowie się pojawia, że a może my nie potrafimy grać, może nie potrafimy wygrywać. Zespół też się blokuje, więc no jednak to zawsze ta presja, żeby wygrać w końcu, jest większa.
no na pewno tak było i myślę, że ja już ten moment trudny przeszedłem, a zawodnicy byli w nim bardzo głęboko i to było widać i to była jakby najcięższa część mojej pracy, żeby tą wiarę właśnie jakby, żeby ona wróciła. Myślę, że wróciła. Chłopcy zagrali naprawdę niezłe spotkanie. Każdy coś dał i był to niezły poziom. No teraz czekają nas ciężkie mecze. Myślę, że to będzie dobre takie przetarcie przed tymi ostatnimi, które no będą już nas naprawdę ustawiały przed końcówką sezonu.
Dla Michała Spychały też to była nowa, niewygodna sytuacja, no bo z tego co wiemy, nigdy w karierze nie było takiej sytuacji, żeby zespół prowadzony przez Michała Spychałę przegrał 9 spotkań kolejnych.
No tak, ale zawsze człowiek się czegoś uczy i do pewnych rzeczy się przyzwyczaja i myślę, że takie rzeczy nie tylko czasem są potrzebne, czasem bardzo wzmacniają i myślę, że ten sezon na pewno też dużo i mnie nauczył i myślę, że mnie też wzmocnił. Jestem gotowy na pewne nowe sytuacje i trudne, i chyba i bardzo trudne, bo rzeczywiście nie myślałem przed tym sezonem, że będzie aż tak ciężko i z taką dozą niepowodzeń, a liczę, że skończy się to wszystko pozytywnie i jak najszybciej.
Rywale na pewno, myślę tutaj o zespole Polfarmexu Kutno, oglądali spotkanie w Bydgoszczy, więc nie jest tajemnicą, że zespół Znicza Basket bronił tam cały czas strefą. To był taki chytry plan, który rzadko się zdarza. Ja kiedyś pamiętam naszą rozmowę, że wspominaliśmy o tym, żeby zespół cały czas broniąc strefą wygrał mecz. No tu się akurat udało.
No tak, rzeczywiście i to było drugie spotkanie pod rząd, bo pierwsze w Krośnie też, może dlatego tam nie wygraliśmy, bo dwie akcje zagraliśmy swego.
Oczywiście żartuję, bo to nie miało żadnego wpływu, natomiast bardzo dobry poligon przeżyliśmy w Krośnie, gdzie pomimo minus 30 ja wiele akcji bardzo pozytywnych w tej strefie pokazałem zawodnikom i niewątpliwie te akcje przyczyniły się do zwycięstwa w Astorii. No, taki rzeczywiście też był plan. A co do Kutna, myślę, że Kutno, nie oglądając nawet tych meczy, to wie, czego się może spodziewać, bo już nieraz miało okazję potykać się z zespołem, który prowadzę, więc niech się szykują jak najlepiej, my zrobimy to samo.
Zwycięstwo w Bydgoszczy rodziło się z bólach także tych fizycznych, no bo cierpiał Dawid Mieszkowski już w pierwszej kwarcie, cierpiał pod koniec drugiej Adam Linowski. Obaj spotkanie dokończyli, no ale z ich nogami najlepiej po spotkaniu nie było.
No tak, obaj mają podkręcone kostki w jakimś nieznacznym stopniu, ale na pewno wyklucza to ich z treningów w najbliższych dwóch dniach. No gramy już w piątek, więc to trochę utrudnia sprawę i możliwości treningowe, ale najważniejsze, że są to urazy, a nie jakieś poważniejsze kontuzje przewlekające się i eliminujące na dłuższy czas. Także myślę, że będzie dobrze, dali ile mogli. Dawid rzeczywiście szybko musiał zejść z boiska, ale potem po zatejpowaniu jeszcze dał jakąś zmianę Czosnkowi, więc dobrze się stało, że to się nie pogłębiło, a wręcz potwierdziło, że nie jest to aż tak poważne.
Jest pan zwykle, jak rozmawiamy, optymistą, no ale tutaj już wspomniał, że niestety obawia się, że zagra w tym play-oucie. To cień szansy jeszcze jest, żeby uniknąć tej strefy.
Nie no, oczywiście jest i dopóki już matematyczne szanse wszystko wyjaśnią, to wtedy się z tym pogodzimy. No, na pewno przegrana z Astorią by zamykała sprawę całkowicie. Wygrana z Astorią daje pewne możliwości. Wiadomo, że terminarz nie jest jakiś łagodny dla nas, ale dla Astorii też nie jest łagodny. Astoria ma jeden łatwy mecz u siebie z Poznaniem, z którym jednak nie lubi grać. Myślę, że jednak wygra ten mecz. W związku z tym my będziemy potrzebowali wówczas w 5 meczach 3 zwycięstw, a nie oszukujmy się, będzie to bardzo ciężkie. No, może jednego zabraknąć i na pewno będę tego bardzo żałował. Myślę, że drużyna też tak samo było w zeszłym roku. Ale postaram się zrobić, żeby jeżeli będzie brakowało, to tylko tego jednego, to i tak znaczy, że ta końcówka sezonu będzie dla nas taka satysfakcjonująca.
Michał Aleksandrowicz bardzo dużo w tym spotkaniu rzucał. Po spotkaniu nawet miał sam do siebie pretensje, że tak dużo nie trafiał, ale trener jakoś pocieszał go i mówił, że tak właśnie miała wyglądać ta gra, żeby on brał ciężar gry na siebie, że czasem nie trafia, na tym mają inni korzystać.
Tak, ja mu to mówiłem po meczu z Krosnem, gdzie oddał 6 rzutów, 3 trafił, że ja wolę jego, nie wiem, 7 na 17 czy 7 na 20 niż 3 na 6. On musi się koncentrować na sobie grę obrońców i tak też robił tutaj. Jego rzuty niektóre były łatwiejsze, niektóre były trudne, niektóre były z faulami, ale z potwierdzeniem kiwali głową chłopcy podkoszowi, i Adam i Rafał Kulikowski, że te akcje na kosz Michała bardzo otwierały im walkę o piłkę na tablicy atakowanej, jak również zdobywanie tych punktów po jakichś zbiórkach czy krótkich odegraniach, czy też wywalczeniu tej piłki, którą on tam gdzieś próbował odrzucić. Także ja jestem z tego zadowolony, on musi brać ciężar zdobywania punktów na siebie. Tym razem było 5 na 17, następnym razem może będzie 8, może będzie 10, kto wie, a musi to mieć we krwi.
Mecz z Polfarmexem w nietypowym piątkowym terminie. Co jest tego powodem, że tak w dziwnym dniu gracie?
No, dwóch naszych zawodników zostało powołanych do kadry Polski, w związku z tym tym większa satysfakcja dla nas. Mowa tutaj o zawodnikach, którzy grali w lidze streetballa letniej i taki też jest wymóg, że PZKosz musi wystawić zawodników, którzy brali w tym cyklu rozgrywek, zdobywali tam punkty. W związku z tym i Michał Wojtyński i Przemek Lewandowski wyjeżdżają na turniej do Czech bodajże, nie wiem dokładnie, i tam będą reprezentowali no, w zasadzie cały związek i nasz kraj. Także z tego powodu, że turniej jest sobota, niedziela, tam oni zostaliśmy poproszeni o to, żeby zagrać ten mecz z Kutnem w piątek.
Czy w takim razie mocno są przygotowania do tego spotkania z Polfarmexem przebudowane? No bo już zdradził trener, że ostatnie 80 minut praktycznie bez dwóch akcji grał strefą, bronił. To ja rozumiem, że nie zdradzi taktyki na spotkanie w Kutnie, ale jest jakiś plan? Taki już w głowie zrodził się?
Na pewno jest jakiś plan, ale też są jakieś realia. No, zespół z Polfarmexu w zasadzie został jeszcze wzmocniony jednym z lepszych rozgrywających, który wrócił po kontuzji, Dawidem Brejkiem, co jeszcze zwiększa i siłę rażenia, i tempo grania, i agresywność obrony. No nie oszukujmy się, jeżeli byśmy wygrali w Kutnie, to byłaby to jedna z największych sensacji w tym sezonie. Oczywiście no ja postaram się myśleć o tym tak, żeby było to jak najbardziej realne. Co do planów i treningów, no rzeczywiście są one trochę okrojone ze względu na kontuzję, na krótszy czas, ale myślę, że będziemy gotowi. My żeśmy z Kutnem w tym sezonie ugrali tyle, co powinniśmy, możemy ugrać jeszcze jakąś nadróbkę. Mamy na to szansę, ale jak będzie, to nie jest ten kluczowy mecz. Myślę, że tutaj z dużą swobodą powinniśmy do niego podejść, a Kutno powinno mieć większe obawy niż my.